Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj nagrywamy se Master Build Battle, ponieważ tak mi się spodobało, że no i nagrywam. Super Hero, Rainbow, chyba Rainbow, a jednak Super Hero, czyli Super Hero, czyli super bohater mi się wydaje, ale wolę się upewnić. Super Hero, super bohater, tak, czyli na przykład chodzi tutaj, nie, na przykład Spider-Man albo coś. Zaraz zobaczymy. No, sprawdzę sobie w necie, jacy są super bohaterzy. Bohatrzej napisałem. Na przykład, nie wiem, Kapitan Ameryka. Tak wpisuję, jak on wygląda, bo już zapomniałem. Jakby go tutaj sobie. Dobra. I coś tam zrobimy. Zrobimy go sobie normalnie na trawce. Dobra. Teraz zaczynamy od zrobienia tych takich butów fajnych. To mi bardziej wygląda jak kalosze jakieś, ale okej. Dobra, bo już mi 3 minuty zostały, to trzeba szybko robić. Dobra, weźmy, zróbmy coś takiego. Przypominam wam o zostawieniu łapki w górę, komentarza i subskrypcji, bo to jest bardzo ważne dla rozwoju mojego kanału. Wbijamy 1000 subskrypcji. Już tak blisko, no dawajcie, wbijajcie te suby, bo na razie ustały w miejscu, ale no po prostu no nie mogę narzekać. 800 subów to się nie spodziewałem, że w takim krótkim czasie zdobędę, jak na mój sposób kontentu. Czemu ja usunąłem? Bardzo nie wiem. Teraz robimy, żeby on nie był za duży jakiś. Teraz robimy sobie dajmy takie, o, coś tego, takiego. Coś czuję, że nie zdążę. Coś tak czuję. Dobra, weźmy, zróbmy takie nóżki. Trzeba się troszeczkę sprężać, bo czas nas goni.
Teraz zróbmy mu takie chudy tu. Albo nie, zróbmy już mu takie coś. Dobra. Zróbmy mu tak o. Taki pas jakby tutaj. Bardziej bym chciał taki brązowy kolorek. Brązowy. Gdzie mam brązowy? Tu jest nierówne. A, dobra. Teraz jest. Nie zdążę, jak nic. Dobra, zróbmy już tutaj tak. Nie powinno tak wyglądać, ale okej. Nie ubana nie zdążę zrobić. Jak nic. Kurde, no teraz to na pewno nie zdążę. Szybko, szybko, szybko. Dalej, come on. Dobra, ręce to jest najważniejsze. Jezus. Czekaj. O. Dalej. Dobra, z drewna mu zróbmy takie coś. Tarczę. Nie będzie to wyglądało jak tarcza, ale okej. Albo może i będzie tak troszeczkę tak. W 5%. Łapę mu zróbmy drugą, żeby to jakoś wyglądało. Pyk, dobra. I tak, mamy superbohatera bez głowy. Coś nieprawdopodobnego. Superbohater tutaj nie rozumiem totalnie. Zostawmy bez oceny, bo tak. Tutaj proszę bardzo, moja praca. Oceniać najładniej jak się da. Legendary normalnie. Tutaj. Coś mi to mówi, ale nie wiem, super pup daje. I to tutaj też nie wiem, co to jest. Kurde, muszę szybko oceniać, mnie to denerwuje. Dobra, dam ok. To ładnie wyglądało. Dużo chłop pracy w to wziął. Tu jest... To nie jest super bohater.
To jest jakiś kot. O, tutaj właśnie też ktoś próbował chyba tego Kapitana Amerykę zrobić, ale też łba nie zrobił. Dobra, daję OK. Tutaj to jest za superbohater. Nie wiem. <clears throat> O, tutaj mi się podoba. Tutaj daję gutkę. Tutaj też chyba ten Kapitan Ameryka. I właśnie to wygrało. Ja mam piąte miejsce na 9 graczy. Czyli nie tak źle. Myślałem, że będzie gorzej. Zaraz lecimy z kolejną areneczką. I zobaczymy, co teraz będziemy mieli do wybrania. I nie wiem, co to jest Music, Spider, Animal, Tiger. O Jezu. Nie wiem, co to Dobra, zaznaczę to. Animal. Jest jakieś zwierzątko. Dobra, to zróbmy może to znowu na jakiejś trawie czy coś. Tyk. Co? Ja nie umiem zbudować zwierząt. Zostawcie łapkę w górę, żeby mi jakoś dobrze poszło. To bym mógł wziąć. Zbuduję owcę, dobra? Owca, czekaj. Pełny. Zróbmy ją. Taka minecraftowa. Czekaj. Dobra. Kopytka mamy. Zrób sobie tak, tak, kurde, Snapchat zostany. Mam nadzieję, że tego dźwięku nie słyszeliście. Ja już wezmę tabliczkę, podpiszę, że to sheep, owca, bo żeby ludzie wiedzieli, żeby nie mieli jakichś wątpliwości. I przez 2E czy jedno? Chyba dwa. Lecimy dalej.
3 minuty do końca. Dobra, na luzie, na luzie. 3 minuty w tamtym temacie to nic jeszcze nie miałem zrobione, a zbudowałem normalnie całe ciało oprócz łebka. Łebka. I lecimy dalej. Tutaj sobie robimy takie coś. No jak wygląda owca? Cyk, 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 cyk. Dobra, w sumie tutaj w środku nie muszę wypełniać, bo przecież i tak nikt nie zauważy. Teraz zróbmy już ten łeb. Taki O, C. Jakie oczy ma owca? Nigdy nie zwracałem uwagi. Zrobię czarne. Takie. Ej, albo zrobię czerwone. O! Taka owca terrorystka. Czekaj, czekaj. Tych kolorów pewnie nie będę mógł, a jednak mogę. Dobra, taka owca. I teraz chyba miała takie sine. Właśnie nie wiem. A takie? To jest owca. Owca terrorystka. Normalnie, dobra, tutaj ogonek jej zrobimy. O. <laughs> Nie, nie zrobię tego, chciałem. Nieważne. Teraz zróbmy jej tutaj taką końcówkę, taką. Albo nie jednak. Dobra, to jest Jezu! <laughs> Jest! Tutaj jeszcze nie do końca zrobiłem. To by dziwnie wyglądało. Tutaj mamy żabkę. Okej. I bardzo ładnie ona wygląda. Damy gutkę.
Tutaj co mamy? To jest pszczółka. No taka, nie podoba mi się, ale dam okejkę. Tutaj moja owca. Tylko jedna osoba podeszła do tej tabliczki zobaczyć, co. Tutaj mamy Smurfa. Ja bardzo ładnie, podoba mi się, ale czy Smurf to zwierzę? Nie, nie powiedziałbym, ale dam good, bo podoba mi się bardzo ten Smurf. Tu jest kotek. I też ładny, daje good. Widzę, że tylko ja się nie postarałem w tej kategorii. To jest ta rybka Nemo. O, tu są kacuski. Ja. Czekaj. Okejkę daję. Tutaj co mamy? To jest też rybka. Daję okejkę. Pszczółka kolejna. Tutaj kwiatuszek, jakaś traweczka. No też bardzo ładnie wykonano. A tutaj no już mi daje nawet report, bo to nie jest po prostu związane z kategorią. Bo tutaj mamy kurczaczka. Takiego fajnego. Daję good, mi się podoba. Tutaj to jest łabędź? Ej, wydaje mi się, że tak, ale nie podoba mi się. Daję o pup. Słuchajcie, ostatnie miejsce. Ostatnie miejsce zająłem. 27 punktów. Bardzo ładnie mi poszło. Dobra, słuchajcie. Wydaje mi się, że to tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że ja wypadłem na mapę. Oddalmy się trochę od cywilizacji. Gdzieś pójdźmy. O, tutaj jest ładne miejsce. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!